Cześć, z tej strony Mateusz z domkiem kropka p l. Mały Jasio idzie i tak podgląda przez dziurkę z kluczem, jak mama z sąsiadem tereferę. Mówi, ha, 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 otwiera drzwi, mówi, a mam was! Mama bierze, nakrywa się szybko w kołdrę, mówi, Jasiu, masz tutaj pięćdziesiąt złotych i nic nie mów tacie. <laughs> pięćdziesiąt złotych. Tata zawsze daje stówę. Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku chciałbym Wam pokazać, jakie mamy zastosowanie, o, zastosowane ogrzewanie w naszych domkach. Mamy, przypominam, trzy wersje domków. Develo Standard, Develo Premium oraz wersja pod klucz. W wersji standardowej mamy jeden system wyłącznie ogrzewania. Jest to system podłogowy. W wersji Develo Premium mamy dwa systemy ogrzewania. Podłogowe, jak i również z klimatyzacją i z funkcją grzania. Klimatyzacja i funkcja grzania jest multisplit. Zaraz do tego dojdziemy, co to oznacza. W wersji pod klucz mamy bliźniaczo podłogówka oraz również system ogrzewania napowietrzny. Zacznijmy od systemu ogrzewania napowietrzniowego. Moi drodzy, dwie jednostki wewnętrzne, jedna na jednym końcu domu, druga na drugim końcu domu. Co to nam daje? Daje nam to równomierne mieszanie się powietrza. Jeżeli w tym momencie jedna jednostka działa na jednym końcu, druga jednostka działa na drugim końcu, mamy pewność, że we wszystkich pomieszczeniach znajdujących się pomiędzy mamy tą samą temperaturę. E, tak samo jest z klimatyzacją. Jeżeli wówczas włączymy klimatyzację, również to powietrze nam się wymiesza w odpowiedni sposób. Tak są obliczone tutaj przepływy i tak zaprojektowali to nasi inżynierowie. Więc pamiętajcie, nie mamy jednej jednostki, mamy dwie jednostki wewnętrzne, tak zwane multisplity. To tyle, jeżeli chodzi o ogrzewanie napowietrz-, napowietrzne. Jeżeli zaś chodzi o ogrzewanie podłogowe, tutaj troszeczkę więcej sobie o tym powiemy. Mianowicie mamy zastosowany ponoć, tak zapewnia nas producent, najlepszy system w Europie ogrzewania podłogowego. Nie jest to system oparty na matach grzewczych, czy na matach podczerwonych, czy, czy na matach, które są wbudowane w ścianę i tak dalej. Z tego powodu, że system nie odpowiadał nam. Nie chcę może tutaj oczerniać tych systemów, co jest złe i tak dalej. Ale dlaczego zdecydowaliśmy się na ten system? Po pierwsze, ten system może być montowany i dzięki temu domki mogą być spokojnie wysyłane za granicę i mamy pewność, że nic się z tym systemem nie stanie. Mamy pewność, że mamy tutaj uziemienie. Nie będzie tak jak w matach grzewczych, które tego uziemienia nie mają.
To trzeba byłoby wtedy je dorabiać, kombinować. Tu mamy wszystko oryginalnie zrobione przez producenta. Przewody, które są tutaj zastosowane, producent zapewnia nas, że dzięki tym przewodom mamy oszczędności dodatkowo około dwudziestu, trzydziestu, a nawet i czterdziestu procent w zależności jaka temperatura jest na zewnątrz, jak docieplony jest dom. Oczywiście wiele, wiele parametrów, ale generalnie ten system jest o wiele bardziej oszczędny. I najważniejsze, co nas interesowało jako producentów, to gwarancja. Gwarancja, która przekłada się na Was. Mianowicie ten system ma dożywotnią gwarancję. My, jako producent domów, nasi pracownicy zostali specjalnie przeszkoleni, mają certyfikaty tej firmy do zakładania podłogówki, do zakładania tych mat, do zakładania tych przewodów, wiedzą, jak to robić i dzięki temu my jako producent również możemy na to dawać, producent domów, możemy dawać na to dożywotnią gwarancję. No chyba że ktoś weźmie wiertło, przewierci przewód, no to wtedy wiadomo, jest to uszkodzenie mechaniczne, ale samo z siebie taka, taki przewód nie ulegnie degradacji. Co dla nas jeszcze było istotne? Podczas budowania takiego domu wiadomo, że pracownicy chodzą tutaj w butach, gdzieś komuś może spaść narzędzie, ktoś może szarpnąć. Mata, która jest tutaj zastosowana, jest to mata oryginalna również tego producenta i ona ma takie wyżłobienia, w które ten przewód jest, moi drodzy, o, nawet pokażę, może, o, ale się trzyma, o, widzicie? Ten przewód robimy wtedy na klik, ale ten przewód zatapia się i on jest parę milimetrów zagłębiony. Daje nam to, że jeżeli po tym teraz sobie chodzimy, to po tym przewodzie w tym momencie nikt tego przewodu nie dotyka. Nawet jeżeli tutaj stanie osoba bardzo ciężka, w tym momencie i tak nie dotknie tego przewodu. To zapewnia nam, że nic się z tym przewodem nie stanie. Oczywiście podczas, yy, przed zalaniem tego betonem, bo to jeszcze wszystko zalewamy betonem, robimy odpowiednie pomiary, żeby mieć pewność, z czego robimy protokoły. I w tym momencie mamy pewność, że tak wykonana podłogówka będzie nam działała bardzo, bardzo długo i będą niskie koszty ogrzewania domu. Podłogówka, jak moi drodzy widzicie, znajdujemy się teraz w salonie, położona jest na całej powierzchni domu, bez wyjątku, czyli nie ma pustych miejsc, które nie mają tych podłogówki. Oczywiście są miejsca pod meblami, gdzie tej podłogówki nie potrzeba i nawet jest niewskazane, żeby ją montować, takie jak meble kuchenne czy brodzik, ale wszędzie dalej, czy pod jakąś kanapą, czy pod łóżkiem, ta podłogówka się znajduje. Pokażmy może Jak wygląda teraz rozłożo- rozłożona cała podłogówka na całej powierzchni domu. Zobaczcie, mamy nawet ułożoną ją tutaj w łazience i jest ona ułożona bardzo gęsto. Dlaczego? Dlatego, że temperatura, która będzie w łazience, musi być o wiele większa niż pozostałej części domu. To już dobierają moc do danego domu przy danym dociepleniu nasi inżynierowie, tak aby ten dom był komfortowy i był przede wszystkim niskoemisyjny i energooszczędny. To już przekłada się oczywiście na wasze portfele. Kupując taki dom, możecie sobie wybrać, czy chcecie grzać powietrzem, czy chcecie grzać podłogówką. Czasem przychodzą chłodne noce, latem, gdzie pod nie ma sensu załączać podłogówki, bo nikt nie chce chodzić po ciepłej podłodze. Ale wtedy jest możliwość grzania klimatyzacją, która ma tą funkcję grzania już w sobie i szybko nam nagrzeje dane pomieszczenie. Jeszcze ważna rzecz. Każde pomieszczenie w tym domu ma osobne sterowanie. I to sterowanie możemy w każdym pomieszczeniu dać inną temperaturę. Czyli sypialnia może mieć na przykład dwadzieścia stopni, salon może mieć dwadzieścia pięć, garderoba bądź pomieszczenie, w zależności jak sobie zaadaptujemy następne, może mieć dziewiętnaście stopni, łazienka może mieć nawet trzydzieści stopni. To wszystko jak chcemy. I to możemy robić wtedy z aplikacji. To też jest bardzo istotne. Czyli na przykład jeżeli dom jest pozostawiony sam sobie, nie mamy teraz, nie ma potrzeby grzania, chcemy tylko utrzymać ten dom powiedzmy na poziomie, nie wiem, dziesięciu stopni, bo gdzieś wyjechaliśmy, chociaż nawet przy większych mrozach tak niskiej temperatury tutaj nie uzyskamy, z tego powodu, że wszędzie jest piana, jest grubo docieplony ten dom, do tego jest jeszcze stropian, ale to kompletnie na inny odcinek, w którym Wam to pokażę. Wy wtedy możecie sobie wziąć telefon i dwie godzinki wcześniej naklikać, że chcecie temperaturę, włączacie, przyjeżdżacie i macie od razu nagrzany dom. Tak więc, moi drodzy, myślę, że pokazałem Wam, jak robimy ogrzewanie. E, zapewniam Was, że to ogrzewanie jest o wiele, o wiele droższe niż ogrzewanie przez maty grzewcze. E, no a dlaczego jest to niestosowane u większości producentów? Z tego powodu, że chodzi o kasę.
Jest to system drogi do zrobienia, ale za to przekłada się na o wiele bardziej, na wiele, na o wiele większe oszczędności dla klienta. Oczywiście przy sprzedaży gro producentów innych nie zważa, liczy się tylko zysk. Są oczywiście producenci, którzy w tym momencie dbają jakby o klienta i chcą jemu to zapewnić, ale mają na przykład rozwiązane to na matach grzewczych, nie mają tego na przewodach grzewczych, na przykład są to inne jakości, jakości, która później przekłada się na zużycie prądu, a wiadomo, prąd cały czas drożeje i drożeć będzie, a to już sięga do naszych kieszeni. Tak więc, moi drodzy, nie zapomnijcie dla mnie teraz o subie, o lajku. Jeżeli coś jest niezrozumiałe, piszcie, na wszystko postaram się Wam odpowiedzieć. Jeżeli będą jakiekolwiek pytania, zachęcam do telefonów. Jeżeli będziecie chcieli zobaczyć taki domek, on aktualnie stoi w Legnicy. Można przyjechać, można go zobaczyć, można go obejrzeć, można się umówić wcześniej. Można zajrzeć na naszą stronę z domkiem kropka p l, tam są wszelkie informacje i zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału, gdzie również podejmuję różne inne ciekawsze tematy i ten kanał będzie rozwijany o kolejne no, jakieś fajne filmiki. Jeżeli chcecie coś zobaczyć i usłyszeć jakiegoś fajnego suchara, to dajcie mi tego lajka. Tak więc, moi drodzy, do usłyszenia. Cześć!